Siemaneczko ziomeczki, dzisiaj będziemy sobie grali w LoLka. Na rozgrzeweczkę zagramy Aramka. To jest mój pierwszy filmik testowy, także jeśli nie wyjdzie, to piszcie w komentarzach, co mam zmienić. Na razie bez kamerki. Jak Pitos z YouTube'a przyjdzie, to jest. No więc dzisiaj wychodzi Lilia, o ile się nie mylę. Dokładnie już wam mówię, o której godzinie. Chwileczkę, muszę odpisać. Muszę napisać koledze, że nagrywam na YouTube'a. Wyciszam powiadomienia. O, dobra, gierka. Po gierce wam pokażę, za ile wychodzi Lilia. Ponieważ sam jestem ciekaw i nie wiem. Ogółem możecie pisać, o, Yasuo, o której, jak tam wam minął dzień.
Death is like the wind, always by my side.
Na razie nie mam żadnego montażysty, więc filmiki będą, no, amatorskie. Ale swoje. Oby wam się podobało. Ponieważ zaczynam swoją podróż w YouTubie. Dobra, runki mamy. Jak chcielibyście zobaczyć gameplay jakiejś postaci, to możecie pisać w komentarzach oczywiście. Ja spróbuję nią zagrać. Piszcie, na jakiej pozycji. Znaczy, nie na jakiej pozycji. W sensie, że na przykład powiedzmy taki Yasuo, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, to napiszcie Yasuo top albo Yasuo mid, ponieważ to mogę zagrać gdziekolwiek, tylko nie chce mi się na DC za bardzo, chociaż na DC też jeszcze mogę. A i mój nick to Gibi69 dla osób, które chciałyby śledzić tutaj. A na YouTubie nazywam się Gamer Mefik. Także no, polecajcie swoim znajomym, kolegom, przyjaciołom, rodzinie. Chociaż rodzinie to nie wiem, dosyć cringe'owe. Możecie pisać oczywiście, w jakie gry chcecie, żebym pograł. <clears throat> No dobrze. Oby się Aramek nie ładował zbyt długo, ponieważ nie mam ochoty tego montować. Jeszcze się nie nauczyłem montować. Może już następne kilka filmików będzie montowanych. <clears throat> Możliwe, że jeszcze dzisiaj wyjdzie ten filmik. Jest dokładnie 22 lipca.
Dla osób, które oglądają mnie, ponieważ mnie znają, serdecznie pozdrawiam. I KC was. Chyba że to Norbi, to kocham ciebie, ponieważ wiem, że Norbi nie lubi słowa KC. A jeżeli to osoba, która po prostu no, zauważyła mój kanał, to dziękuję serdecznie za przybycie i oby wam się podobało. I zaczynamy gameplay. Dobra. Ja oczywiście wolę grać na kamerce ustawionej automatycznie na mnie, ale każdy gra tak jak chce. Na przykład niektórzy grają tak, ale ja szczerze wolę grać na goniącej mnie, bo nie chce mi się tak bardzo, wiecie, chodzić i w ogóle śledzić kamerę. Aby mój team nie intował, ja bym nie intował. Ponieważ to by było złe. Czekajcie, czy to się w ogóle nagrywa?
Welcome to the Howling Abyss.
Nagrywa się, dobra. Zobaczmy, na kogo gramy. Yuumi, Diana, Ahri, BRW. Dobra. O kurde, to jest ale fajne.
Minions have spawned.
To jest Nightbringer Yasuo. Fajny skinek, ale oczywiście są lepsze. A, jeżeli będziecie słyszeli jakieś dźwięki, albo po prostu ja będę krzyczał czy coś, to wybaczcie, ale no, mam rodzinę niestety. Znaczy nie, niestety. Rodzina w domu i w ogóle. Ale nie niestety oczywiście, ponieważ rodzinę trzeba kochać. A, i chciałem wam pętę zajebać. <laughs>
Enemy has been slain.
A, i jeżeli chcecie, żeby kanał był monetyzowany lub żebym nie przeklinał po prostu, no to piszcie, czy chcecie, żebym przeklinał, żebym był cringe'owy, żebym odpierdalał. Jeżeli nie chcecie, to nie. <clears throat> I no. Dobra, wróciłem już na linię. Gramy na... W sumie wiele AP-ków jest, ponieważ mamy AP, AP, AP. W sumie chyba full AP, o ile się nie mylę. Także raczej zbuduję jakiś itemek pod AP. Znaczy, pod Magic Resisty znaczy. Ej, nie trafiłem. Jeżeli się zastanawiacie, co zrobiłem wtedy, że flashnąłem i rzuciłem tornado, to zapomniałem zrobić Airblade'a, że EQ flash i po prostu zrobiłem flash Q.
Essa. Jak widzicie, nie idzie mi tak okropnie. Znaczy 1-1. Są to staty dostateczne. Jakbyście chcieli może zobaczyć, jakbym grał w GTA lub The Binding of Isaac, mogę wam zrobić serię z The Binding of Isaac. To piszcie, proponujcie. Oby mój mikrofon też brzmiał nawet nieźle, ponieważ mam bardzo słaby mikrofon. Jeżeli hajs z YouTube'a będzie się zgadzał, to oczywiście spróbuję jakiś nowy ogarnąć. Gibi! Dobra. Ale mnie Gibi nie pozwał za nick. Proszę nie zgłaszajcie filmu Gibiemu. Ponieważ Gibi będzie wkurwiony. Chociaż ja w sumie bardziej. I osoby, które chciały sobie poglądać mój kanał dla beczki lub na serio, też pewnie będą wkurzone. Dobra. O, dwa ulty poszły.
Has been slain. An enemy has been slain.
I do domu. Minionki. Oczywiście. Aj. Aj, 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 dobra. Będzie lepiej. Są upadki. Dobra, są wyjebki. I są... Jest zadyma, o tak powiem. Ponieważ nie wiem, co zrobić. Znaczy, co by tu powiedzieć. O kurde! Chwilkę, ludzie. Dobra. Napisałem swoim przyjaciołom z klasy, że chyba dzisiaj wleci filmik z Lola. I dodałem na samym końcu znak zapytania, nie wiem czemu. Znaczy klauny, zostawiajcie mi te minionki, żebym mógł sobie tornado zbijać.
Enemy has been slain. Enemy has been slain. Double kill.
Nie poszło źle, ale mogłem to zagrać lepiej. Mogłem to zagrać znacznie lepiej.
No nie, ja dedam. Nie, nie dedam. Essa byczki. Myślałem, że się wyrąbę z tego. Ale bym był smutny. Przynajmniej flasha wybejtowałem.
Down.
Healek za 5 sekund, to tam lecę. Dziękuję teamowi, żeby nie być hamem.
Shut down.
A, i jakby się zastanawiali, to to jest gameplay na poziomie Silver Gold, ponieważ jestem noobem. Czy może nie aż takim noobem, jak to, że dostaję upośledzone teamy. To prawda teraz mam dobry team. Przy 9 killi byłem przy wszystkich 9, także jestem bogiem. Au, au,
Ally has been slain. You have slain an enemy. Shut down.
Nie miałem teamu, dobra. Nie zganiam na drużynę. Ja sam się wpierdzieliłem. Jestem upośledzony. <laughs> No kurde, Kaśka, gdzie ty masz Dexter? Nie, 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 prawa autorskie, halo, halo. Może kiedyś. Jak mnie będzie stać na przykład wykupienie praw do piosenki na filmik, albo po prostu, żebym mógł do filmików wgrywać.
Ally has been slain. Enemy killing.
Uuu, ale zdążowałem. Mówią na mnie Godzilla. Nie no, mówią na mnie Givi. Albo Jojo. Propos Jojo, oglądam Jojo, jakbyście chcieli jakąś wspólne oglądanie Jojo, to mówcie. I nie chodzi o youtubera jak ktoś. Aj, jeszcze nie miałem ulta. Airblade mi wyszedł, ale zrąbałem trochę. Chociaż
Slain.
w sumie nie zrąbałem.
Enemy rampage.
Oj. Brandzik za to zrąbał.
Down.
No tak, przecież zignitowałem.
An ally has been slain.
Patrz, patrzcie, patrz, patrzcie, jaka głodna. Aha, zaraz zintuję przez to, że jest taka głodna chmiel. Na łące nad rzeką, gdzie koniczyna biała, cała naga Kasia w stawie się kąpała. Chociaż w sumie przyśpiewywać sobie chyba mogę. Bez autotuna. To nie jest to samo co w oryginale, więc essa. Tru, tru, twoja stara. Tru, tru, zapierdala. Kurde, ciekawe, czy zadziała w ogóle, czy to się nagrywa. <laughs> Pierwszy raz używam tego OBS-a. A i dla ciekawych, jeżeli filmik wyjdzie fajny, to nagrywam na OBS Studio. A jeżeli będzie chujowy, to pamiętajcie, nagrywam na OBS Studio. Więc to jest równocześnie reklama, jak i powiedzenie, że może być chujowy. Bo ja sam nie wiem w sumie. I Caitlinka fajnie gra. Wej, byłem przy wszystkich killach, o kurde.
Ally has been slain. Enemy triple kill.
Ulala.
Killing spree.
Seniorita. Mamacita.
Rampage.
Kazumi. W sumie fajną postać mi dało na Aramka. Bo jeśli umiem liczyć, to byłem przy wszystkich killach. Jeżeli nie, to pamiętajcie, jestem debilem. Także dla matematyków, przepraszam, jeżeli was uraziłem.
<clears throat> A, jeżeli byście byli, jakiego sprzętu używam, to klawiatura Razer ten Chroma Ornata.
Has been slain.
O kurde, czekajcie, muszę... Dobra, myszka Razer DeathAdder Elite, monitor Samsung, nie wiem dokładnie jaki, i słuchawki Sennheisera, a mikrofon mam z jakichś tam pierwszych lepszych słuchawek, także no.
Ace.
Shoot him, oh my god, you could have got him. Dobra, trzeba podbudować team, wiecie. Żeby wierzyli w nas. O, nie byłem już przy wszystkich killach, nieważne. Nie było mnie przy jednym. Ej, solo kill taker.
Killing spree.
Nie wiem, mogę cokolwiek zrobić tak bardziej solo? Chyba nie. To było zintowanie. Ale Wladimir zdodżował.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Shut down.
No i nieźle, panie Yumi. Albo panie Yumi, zależy, kto nim gra. Albo, znaczy kto nią gra. My tutaj nie dyskryminujemy. Chyba że ktoś chce dyskryminować, to nie bronię.
You have slain an enemy. Killing spree. Your team has destroyed the turret.
Essa.
Double kill.
Wszystkich zultowałem. Pięknie, Mefik, pięknie.
Your team destroyed the turret.
Lecimy, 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 lecimy.
Killing spree.
Uderz go ktoś, dobrze.
Double kill.
Nie no, szczerze jestem nawet pozytywnie zadowolony, pozytywnie zaskoczony teamem, który dostałem na tym aramku.
Oczywiście następne odcinki mogą powstać wraz z kolaboracją moich kolegów, przyjaciół, znajomych. I możliwe, że Macieja. <laughs> Dobra, czekanko. I siedzimy. I czekamy. Czy coś. Kurde, ulta nie miałem. Dobra, zintowałem to, przepraszam widzowie. O, retard alert. Dobra, Magic Resist.
An enemy has been slain.
Malmortius to zrobimy. Malmortiusa? Malmortius.
Ally has been slain.
Malmortius.
An enemy has been slain.
Tak, to się zgadza. <laughs> O Boże.
Shut down.
Jeżeli ktoś z widzów chciałby zagrać, jeżeli znajdzie się team czy coś, to możemy zagrać grę z widzami.
Ally has been slain.
No, pierwszy filmik oczywiście nie będzie aż taki długi, może z 20 minut myślę, bo już kończymy. Jeżeli oczywiście mój team nie zintuje. I ja oczywiście. Jak ten pan tutaj? Aj. Aj, karamba. <laughs> Build the wall, normalnie, Donald Trump się znalazł. Nie, nie będę się mieszał w politykę, bo Susan, jak onakolwiek ma, się nie spodoba.
An enemy has been slain. Slain an enemy.
To jest, jak nacisnąłem na nią, ale dobra. Wywalone w sumie. Dobra, wydaje mi się, że kończymy. Dobra, GG. Gierka skończona. Dobra. Serdecznie dziękuję wam za przybycie na odcinek. Dam honorka Anivi, fajnie zagrała. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze o S+ wbite. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Żegnam.